W poprzednim odcinku.
To jest super. No, Archi.
Piękne.
Ja cię puściłem wolno, no co ja ci zrobię?
Witajcie po, po przerwie. To, to jest...
Siema, z tej strony FejlMaster i Swirl, Swirl nagrywa? Nie, Swirl nie nagrywa, Dexter.
Ale FejlMaster jest po to, żeby włączyć.
Nie, nie nagry... Ja nagrywam, mi komputer eksploduje.
A w ogóle mamy, mamy w ogóle odpowiednią liczbę członków, nie ma pewnej osoby.
E, ro, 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 ro,
Tak, bo my to w inny dzień nagrywamy, tak?
Co?
Rotom, Rotoma nie ma, Rotom nie może ci skrzywić. Ma
To nie tak, że my
A nie,
tarczę, that's, that's nice.
speedrunujemy.
chodzi mi o e, pe pewnego lauleta, znanego jako Archi Archer.
Tarcza szmato, czekaj. Zużyję moje jedyne dwie strzały na Stego.
Jezus Maria, dwóch łuczników, kurde, w dupę se wsadźcie ten łuk.
Ej, dobra, ej, mam łuk.
Co ja poka...
Anyways.
Znaczy, nie mam łuku, tylko mam patyki.
Cześć.
Ej, mam slow falling potion. Na ile to działa? Na cztery minuty.
Mam poison.
A ja mam, ja mam jeszcze instant harming healing, znaczy lingering, ale to już swoją drogą.
O nie, zmroziło.
O.
Jak wygląda sytuacja z blokami, Fail?
Wiem.
Eee, koniec. O, już.
Kurde. Au! Oh shit. Au.
Speed bridging!
Z, te, z tego ma jump boosta.
Wszyscy
Każdy ma.
Każdy ma.
mówią boost. Co za spostrzegawczość, co?
Fail, nie bij mnie! Fail.
Czemu?
Bo ja, ja przyjaciel, ja nie mam nic.
Zabiłeś mnie w poprzedniej rundzie.
No i?
Towarzyszu, chodź.
Fuck, zatrułem się.
Hmm.
Fuck. Up. That happens. Uff.
Ej, on tu jest, uciekaj!
O, Bubas ma O P kit. No. No. A Fail, ty żyjesz?
Dobra, jednak idę do tego.
Ty, Fail, żyjesz.
Teraz mnie chce zabić!
O.
Już nie żyję.
No właśnie dlatego uciekałem, ale Dixer don't care. I
Co się stało?
Czy tylko ja słyszę lekcję u Archiego?
Skąd?
Spy.
Tak?
Skąd mnie za...
Spy Gaming.
Ty, ej, gdzie?
Czekaj, co? Co się stało?
W ogóle po co Archi tu jeszcze siedzi?
Marszel, gdzie ty jesteś?
Co gadać?
<laughs>
Co za chłop?
No ale nie gadamy, my gadamy o grze. On nie gada o grze.
Ale z tego jak ci się to podoba, gdy, gdy zostałeś pokonany własnej broni?
Kurwa. Jak się mówi?
Jeszcze raz.
Weź zmienić mapę.
Bubas wygrał.
Jebane dzieci.
Ponownie.
Co zrobiłeś z tego w ogóle?
D X R, bo uciekałem przed Bobasem, nie?
Uciekał przed bobasem, a ja go patykiem dźgnąłem w dupę.
Ja, świąteczna mapa, dobrze, że nie ma tu Archiego.
All I want for Christmas
Jest Archie. Nie, co nie, fuj, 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 nie, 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 nie.
A nie, z, z, śpiewajcie jakiś czat polskiej komendy, a nie. Tak, siema fair, siema sop.
Siema, siema, siema.
W sumie...
Marszel.
Co i bez bicia? Co i bez bicia?
Marszel, słuchaj, ja wiem, że jesteś czarny, ale ja, ja jestem przyjacielem.
Ja też?
Nie.
Mnie bić, tak? Okej, rozumiem.
Bubas też się zmienił w rasistę. O wow, mam zupełnie nic.
Ej, mam, e, mam te e, redstone. Buduj się do mnie.
A czekaj, bo z tego może mieć łuk.
Nie mam, bo dostałem buildera. O!
To użyj tego builder.
Nie.
Dobrze uda- z tego dobrze udajesz.
Chowam się.
Jestem pijany?
Jesteś pijany, tak.
Speed bridge i... Dynia podczas speed bridge'a, nie?
Gówno widzę, nie?
No zajebiście, nie?
No ja nic nie widzę, jeszcze nuzę miałem, nie? No głupie pan.
Trafiłeś mnie toperze.
No chłopie, to nie to że to jest jakiś bullshit, nie?
Ej, jak, jak, jak jest ten efekt z dynią, to nie można nic budować?
Można.
Czy mi nietoperz przeleciał tuż jak próbowałem blok położyć?
Nie topesz się przeleciał?
Co to wydarzyło?
Co to jest
No.
<laughs>
Wyobraź sobie, że tak.
Iluzja przybyła z powrotem.
Nie mogłem się jeszcze złapać. Jeszcze się mogłem złapać.
<laughs>
Boże, z kim ja gram?
Ze mną.
Nie.
Iluzja stała się rzeczywistością.
Stój.
Nie.
Ej,
Daj coś.
Panie pozostaw...
macie miecz ze smite, macie miecz ze smite piątką, to zabijemy go na dwadzieścia hitów.
Archi, stop.
Ja chciałem być szczęśliwym człowiekiem w tym pojawił się...
Poszli się beze mnie no drogą, no on już nie jest tak ważny jak wy.
Cześć! Pa.
Marszel stoi na środku, chilluje.
Fail, co ty coś odwalił?
Chciałem zrobić T N T Canona, ale jak zawsze mi nie wyszło.
To wy dostaliście dropper z redstone'em?
Znowu trafiłeś w nietoperza.
A ja miałem takiego genialnego farta, że akurat jak chciałem postawić blok, to przeleciał mi nietoperz przede mną.
Przynajmniej wyszła mi stołniarka. Przynajmniej mi stołniarka wyszła.
A, strzały się skończyły, super.
Z tego jestem zadowolony.
No, so amazing.
Ze stołniarki.
I am Batman!
Nie, jesteś...
Dobra, patrz, ten T N T Cannon wyjdzie.
Widzę, Dexter chyba cię Swirlblock niczego nie nauczył.
Co?
Swirlblock cię niczego chyba nie nauczył.
A, a czego miał mnie nauczyć?
Jak robić stoniarkę przynajmniej.
A to jest to standardowa stołniarka.
Nienawidzę kurwa grać siekierą.
Ale oro!
Znaczy, znaczy poprawiłeś się, ale w pierwszej rundzie to nie
T N T Cannon
Nie wierzę w ludzi, po
było najlepiej.
zadziałał.
prostu się pomyliłem. Po prostu się pomyliłem.
Chopie, nic nie zrobiłem w T N T.
No bo musi być blok niżej, żeby woda nie zlewała się
Mhm.
E, nie, bo
Archi
dalej się na lawę.
zamiast podkopać tam, zamiast podkopać pod, e, pod wodą, to podkopałem pod blokiem, który
jest winner shot.
Ale to jak się teleportować?
się generuje.
O.
Czemu ja mam dodatkowo jedno serduszko?
Cheater, ja ją zbanował.
A czemu nie? Po prostu każdy cię kocha.
Swirl, następnym razem jak któryś z nas dostanie pod, e, poradnik z Redstone, e, e, dostaje Redstone'a, to musimy
Hmm?
Każdy mnie kocha.
obejrzeć poradnik, jak zrobić T N T Canona.
Nie, to wtedy... Wiesz...
Archi żyje? Archi, przyjdę do ciebie jeszcze. O, nieważne.
Puśćmy na lupie intro do Bad to the Bone przez mikrofon.
Każdy.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie.
Nie ruszałem się.
Okej, już wiem jak.
I tak na lupie przez całą grę. To jest genialny pomysł.
Nie.
Oho!
Czajcie, ja się nie
To mogę w
Jeżeli to...
ruszałem.
Minia.
montażu dodać, jeśli chcesz, ale tutaj nie, nie, nie. Just nie. No i straciłem zbroję, nie mam zbroi.
Fail, jak coś mogę ci to...
Stop it! Get some fucking help.
Fail, mogę ci nagrać kawałek z Spectatora tej rundy, chcesz?
Ej, ci... Czemu tam jest bedrock?
Jak chcesz, ale nie wiem, czy tego użyję.
Oho!
Masz redstone? Nie masz redstone. No to chuj.
Pat.
Cześć.
O, cześć!
Guys, nie próbujcie opierdzielać obiadu i budować się w jednym czasie, to nie działa.
Oh shit. Oh shit! I'm poop!
He's fucking dead.
I'm poop! O, żyję!
A. Kuźwa, filet z mozzarellą, to jest zajebiste.
Co on tam robi? <laughs> Fail jak to snajper, kurde. Ops. Ops.
Już jedną osobę zabiłem.
No.
Ops. Ops.
A się nawet nie zrespawnowałem.
Siema. Au.
Mam pomysł, może skikujmy Faila.
Za co? Ja nagrywam.
No, ma tak.
Za grawitację.
Za co? Za co?
Dobry plan.
Nie, dobra, żartuję. Nie kikujemy Faila.
Cześć.
Jedyna osoba, którą kikujemy, to osoby, które odbierają nam zabawę. Prawda, Archi?
Eee, eee...
Nie mnie, dla zasady.
Nie, tylko osoby, których nie lubię.
To dlaczego ja tu jestem jeszcze?
O właśnie.
A że jak ktoś mi psuje zabawę, to z reguły go nie lubię, to już inna sprawa.
Aha, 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 aha.
Cześć Marszel, ej, bo chciałem pogadać. Bo wiesz, jeszcze jest Bubas.
Kuba, idź na górę.
O, idź do Bubasa, bardzo dobrze. Bubas, to ci wyszło, ja.
Ten odcinek będzie patologiczny.
Archi to Rolet.
W dzisiejszym odcinku Swirl teamuje się z Failem i tak przegrywają.
Każdy jest.
Archi to leciara.
Kurwa!
Najlepsze jest to, że mimo że się teamujemy, to nic nie daje.
O, nie! Nie!
My, my po prostu zaczynamy odwalać jakieś gówno.
Nie wiem, próbuję podawać im.
Marszel, ty śmieciu.
Ale trzeba zbudować tego T N T Canona.
Marszel, ty śmieciu.
Dobra, Marcin, już cię nie biję.
Umarłem przez ciebie. Ale wy dwaj zostaliście, bo ja nie żyję. Przez Marszela.
Ej, może teraz zróbmy na teamy. Co wy na to?
Ej, czemu Archi nadal żyje? What the f... Przecież umarł na początku. Co jest?
Teamujemy się.
Ja nie żyję.
Wait, how is Archi? How is Archi alive?
Nie, lepiej nie robić e, e, teamów, bo wtedy trzeba się dzielić lutem.
A, to Marszel jest.
To jest głupie.
Hmm.
No właśnie.
The need part. To jest śmieszne.
Weź to znaczy się gdzie...
Admini lubią się dzielić na tym serwerze.
Tego?
Co?
To jest inna sprawa.
Nie lubisz się dzielić?
Nie no, z tego wie, co to znaczy się dzielić.
Ja mówię, że admini na tym serwerze lubią się dzielić.
Proszę, nie.
Felix, nie, Felix, i ty nie wiesz, co to znaczy
Okej. Ja też się lubię dzielić.
No, ty jesteś adminem.
się dzielić?
Jak się, znaczy, Boże, nie z tego ty jesteś adminem. That was the whole point.
Ej.
Właśnie teraz wy wyciszam ścieżkę dźwiękową wszystkich innych.
<laughs> Usłyszałem hymn z S S R R i chuj nie ma.
Co?
Siema, to jest mój podcast. Nie ma tu nikogo innego, tylko ja się tu odzywam.
Marszel się patrzy, czy na drzewie jest skrzynka.
W ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale jak puścicie hymn trzeciej, trzeciej Rzeszy albo Z S R R, to możecie dostać za rozsiewanie przemocy.
Spoiler, nie ma.
Strajka?
Spoko.
Dlatego wytnę.
Z własnego doświadczenia mówię.
Miałem coś.
Dawaj go. Dajesz go. Dajesz go.
No jest, następnym razem jak będziemy mieć T N T, to
Marszel! Jump him!
Dajesz go.
robisz speed bridging na środek i wysadzamy cały środek.
Marszel, pobij dziecko, pobij dziecko, do it! Kill the child!
Wróciłem.
Co jest? Czemu to nie zadziałało?
Yeah! Czekajcie, oni wygrali.
Zajebiście, czarny lepszy.
Let's go.
Oni wygrali.
A, jest.
Patrzcie, patrzcie.
Widać mnie?
Pa patrzcie, to jest dom, to jest dom Archiego.
Bo ja się nie widzę. O, widzę się.
Czarny wygrał, o nie.
E,
Fuj.
Ale ten kaktus?
Archie, nie. Kuptas.
Kaktus.
Marszel to jest kłamstwo.
Kaktus.
Dobra, Swirl.
Ale, ale duży ten spawn.
Jak dostajemy, jak dostaniemy
No.
No gonna lie, this fu-
T N T, to speed na środek i wysadzamy cały środek.
Ej, jak, jak to jest domek Buddy? Ej, ale to jest domek Buddy.
To bloki się rozwalają tak normalnie, bo tak jakoś mniej się rozwalają.
Rozwalają się.
Roz, rozwal środek. Dobry plan, tak ci podpowiem.
Jakieś rozwaliłem, jakieś rozwaliłem wszystkie wyspy.
Jak będziemy mieć T N T, nie strzelać do nas. Musimy rozwalić środek.
Jak? To po prostu zbudowałeś taką wielką kupę T... A. Nie, dostałem yy, sadzonki.
Ej, Swirl, mam T N T.
Kurwa, nie mam.
Fail, robimy, robimy triple cross team.
Dobra, na środek. Na środek. Dobra, dobra, na środek.
<laughs> Tylko w tej rundzie, bo chcę wam
Trzeba wysadzić środek.
Uwaga, speed bridge'uje się gravelem.
pomóc w wysadzaniu.
No, what, what's the worst that could happen?
Możesz się bliżać do mnie, jak ci to będzie łatwiej.
Dobra, słuchajcie.
Ej, bo, bo z tego się do ciebie bridge'uje, fail.
Cześć!
Nie!
I won! I'm a god, I'm out of here.
On przyszedł pan Maruda. Niszczyciel dobrej zabawy. Bubas, dobra, T N T, T N T.
Do do it!
Do it.
O.
Do it!
Ej! Marszel, nie!
Archie!
Uciekaj!
<laughs>
Archie, przecież mieliśmy sojusz.
Co?
Ale ja wyszedłem z...
A, no.
Jestem w dupie! Ej, tu jest chest!
Will, nie!
Archie!
Nie!
Umarli razem.
Marszel debilu!
That, that was
Ale jak chcesz, to możemy teraz
A nie, a nie
beautiful.
mieć sojusz.
Marszel. D X R debilu.
To było niezłe. Szkoda, że nie miałem broni.
Nie!
Tego zabij D X R.
Eee, D X R, przykro mi, przegrałeś.
No.
Wal się na łeb. Okej.
Ja miałem drewniane bronie.
No i mam jump boosta.
No to zajebiście.
Gdzie jest D X R? Ej,
<laughs> Ja, ja miałem samo drewno.
Dajesz Cobblestone Generator, tym razem się uda.
Z tego tam, z tego tam jest, tam jest Extreme w tej skrzynce.
No, super extreme.
Czekaj, kto to ma farmę?
Ale w tej na moście. Znaczy w tej na moście jest Totem of Undying.
<laughs> Ktoś tu sobie farmę.
No sami to daje go małogi mnie zasiali.
No ty,
Ktoś tam...
Ja fan, ktoś
odrobić.
Ej, Dexter, masz kamienny miecz w tym, czemu ty...
tu sobie farmę zrobił.
Bubas naskamował.
A, on patyka.
Ej, dało.
Okamował.
Właśnie nie.
Ej, to jest skrzynka na środku z fajerwerkami, expem, napisem i drewnem.
Oddało, ty.
Bo ona nie została, bo ona nie została wysadzona.
Wiem. Wiem, byłem tam, zabrałem tam staw. Tak.
Staff?
Znaczy, stoisz przy niej.
Gravity will be reversed.
In ten second, be prepared.
Ej, z tego, przy tej skrzyn- w tej skrzynce są broken rzeczy.
Dexter, stój pod drzewem, stój pod, trzymaj się pod drzewem.
Tu masz butelkę z expem i wpis do drewna.
Yy, wodę, wodę, wodę! A nie, jest.
Ale z tego ma Totem of Undying.
Umrę!
On jest nad tobą.
Nie umrę.
Uważaj.
Dexter jest nad tobą.
Wiem.
Ma totem i, i grapple, ale wierzę, że go zabijesz.
He has a high ground.
It's over the, the
Zrzuć go patykiem! O, fuck.
Zrzuć go, nie, nie, Dexter. Dexter, dasz radę, nie, fuck.
Nie.
Died.
Jestem zbyt potężny.
The Cam Team has won.
Świcie. Nie, znowu ta mapa!
Dobra, ale wysadziliśmy środek.
Tak, znowu.
Ta mapy to nie lubię.
Bez za...
Dalibyście wioskę, wioska jest śmieszna.
Ale nie, to było, to było
W domku się
Village?
dobre.
Dobra.
można schować.
Nie, ja sobie budowałem farmę, a to nagle kurde.
Kolejny gramy Village.
Następną grę... Gramy bez mapy.
<laughs> Ale nie da się. To jest problem.
To dajcie in, Inferno.
Inferno działa.
Pewno działa.
No to damy Inferno, nie graliśmy na Inferno.
Ale w Skywarsach się albo wygrywa, jak masz O P kit, albo jak ktoś z O P
Graliśmy.
Gdy trzeba, Inferno nie działa.
kitem zrobi jakiś błąd.
Gdy nie trzeba, Inferno działa.
Nie nauki.
No potem resetowałem serwer, żeby działało wszystko, nie?
No.
Hmm.
Turururururum.
That was the whole point.
No i teraz mam, teraz mam to w umyśle, jest cienki Swirl.
Tyry, tyry, ty, ty.
A ja, ja opierdzielam kluski śląskie.
Smacznego.
A ja pierogi miałem.
O matko, mam same drewno.
Znaczy, o Boże. Czy Śląsk?
O matko, o do...
Fail.
O matko, ale jestem drewniany.
O matko, mam miecz.
On, on ma łyk na pewno. Ma taki hit, że ma.
No, w dupie twoje dostałem miecz i wędkę.
Dobra, Swirl, po... chodź tu.
Dobra, dobra, nie mam nic do stracenia. Speed bridge.
Speed.
Dobra, ja się buduję w drugą stronę, skoro tak.
Widzę ten twój speed, speed Swirl.
Nie.
Gdzie się bridge'ujesz?
Idź.
Fail, nie! Fail!
<laughs>
Fail! Coś ty zrobił! Nie!
Uwierzyliście mi? Uwierzyliście mi? Co jest?
Ja miałem tyle T N T Redstone'a dla ciebie, Swirl.
Nie pozwolę.
Czuję się zdradzony przez Faila.
O!
O, nice, nie mam już nic. Ain't that wacky. O, dziękuję za bloki. Oh, that was clutch.
Dexter, ja cię nie zdradzam, ja po prostu chcę zbudować armatę T N T z tym. Nadal masz źle zrobioną.
Czemu?
Jeszcze jeden blok pod tym trzeba podkopać.
Speed bridge, speed bridge.
Gdzie muszę?
<laughs> O, idzie
I'm
Gdzie niby?
drugi.
gonna win with the power of my wooden axe.
Fail, gdzie nie muszę wykopać jeszcze?
Fail, tepnij się do mnie.
Dobra, rób jak chcesz.
Co to jest? A, to ty.
Fail.
Content?
Oni są...
I wanted to build a penis. What have you done?
Ej, masz tam diamenty, diamenty tam.
Chłop się wściekł.
Priorytety, fail. Priorytety.
Dobra, patrzę, co, co ty chcesz zrobić?
<laughs>
Chłop się wkurwił, nie?
O, nie mam.
Bubas się zestrał.
Priorytety.
Dobra, będę nosił koszulkę mojego wroga, tak, na sobie. Jako znak zwycięstwa. Czy coś. Tak wikingami
Swirl!
Czemu akurat mnie?
robię.
Wysadziłem.
Masz, bo chcesz rybę, tylko to mam.
Ej, Swirl, masz tu diamenty. Swirl, musisz drewnianym kilofem wykopać diamenty.
O! Mm, mm, mm.
Lewitacja.
Czekaj, nie! I'm, I'm levitating. Dobra, diamenty.
Leć.
Match fail, udało mi się!
To jest jakiś redstone.
To była pułapka jak nic. A propos diamentów.
Dobrze, Dexter, tak się robi Cobblestone Generator.
Where Bubas?
Ja wiem, jak się robi cobblestone generator, daj mi spokój.
Ej, gdzie jest Bubas? Bo się budował tutaj. Go nie ma.
Nie ma go.
Ja umiem tworzyć cobblestone generator.
Spadł przecież.
A żyje, przecież widzę, na... ma trzy serca.
Nie umiesz, jesteś za, na to za mądry.
O, tam jest. Ej, Bubas, chodź.
No, Swirl.
O. Chodź. No chodź.
Dostałem czyjś set właśnie, ja chciałem sobie...
Ja jestem u Swirla.
Ej.
Ej, daj robi cobblestone generator.
Miło było.
Ej, kto jeszcze?
Dobra.
Jeszcze... A.
Jeszcze Dexter, Dexter, ciekawy gameplay.
No gdzie jest ten Bubas?
Gdzie był z tego?
Ja już zdechłem od wysokości.
Bubas jest za tobą przecież.
Ja zdechłem od wysokości.
No chłopie, drugi raz go nie mogę znaleźć, nie co?
Ale
Tylko że wiesz, wiecie,
Ale Bubas nie żyje.
tego, tego, klik, tego kliknij słaba.
że e, nie widać spek...
Gdzie jest D X R?
<laughs> Robi cobblestone generator.
He's dead.
O, już tam jest. Jak robi. O, Wither.
A tam jest! O nie, a ja tam nic nie zostawiłem.
Dexter, na, na dnie spawnu leży stuff mój i Bubasa.
Zostawiłeś.
<laughs> Stop.
I'm just saying.
Ale to jest... Ej, Dexter pominął skrzynkę.
Tam nie było skrzynki.
W jednym miejscu leży wszystko.
Tam nie ma skrzynki.
Jest na górę, popatrz na górze, na górę! Na górę!
Nie wiedziałem, że tam jest skrzynka.
Popatrz na górę!
No bo...
Nie, na dół idź, na dół!
Na górę!
Tam jest stuff, na dole!
Na dół. Wiadro.
I he's, he's... Nie, nie, żyje, żyje, idź na dół! Tam na dole!
Legend never die.
Na dole w, w jaskini tam jest...
Nie.
Fuck.
Ja bym zbanował tego z tego, za opinię.
Ale <laughs> jestem adminem, co ty chcesz?
<laughs> Ja też bym go zbanował.
O, to jest legendarna...
Możesz dostać.
Ale wiesz, że jak piszesz slash ban,
W tym miejscu niestety musieliśmy zakończyć odcinek, za co serdecznie przepraszamy. Więc mi, mamy nadzieję, że spodobał wam się odcinek. Yy, wiem, montaż nie był najlepszy, ogólnie zaczynam od nowa i częściowo się uczę jeszcze nowych rzeczy. Dlatego miło by mi, byłoby mi miło, gdybyście zasubskrybowali, zostawili like, skomentowali. No i nie wiem, powiedzcie, co byście chcieli następne, bo opinia w tej sprawie ludzi wiele dla mnie znaczy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i cześć.